No, melonowy szał! Szał melonowy.
Już dzisiaj.
No właśnie, ej słuchaj, chcę ci coś powiedzieć. Wiem, powinieneś ty grać, ale wy, wypadł z tym padem teraz, ja gram teraz, moja kolej.
A może razem?
No, <laughs> no nie, bo tamten pad nie działa.
A zakład, że zadziała, moje czary go uzdrowią.
<laughs> No to jasne, już ci wierzę. Ej, ale wiesz, że mogą ciebie widzieć?
E, weź no.
Ja nie chcę to z tobą grać.
Moje plecy mogą widzieć, nie zaszkodzi.
No, wiesz czego tylko się boję? Że ja się zrespawnię na zewnątrz. Nie wśród tych melonów.
I tak włączyłem ci pada specjalnie dlatego.
I działa? I działa?
Nie.
I działa?
Dlatego specjalnie tak zrobiłem gościu.
I widzisz, nie działa. Nie działa. Widzisz?
A może to dlatego, że to może dla jednej osoby jest mapa?
No może ale daj, ale daj.
Ej, a poczekaj, rozwalę tylko tables.
Okej, i ja biorę, bo dzisiaj ja miałem grać.
Tylko troszeczkę tu jeszcze pozmieniam, mam przecież siekierkę. Co ja robię?
Dobra, ale niech to szybko minie. Daj spokój, sami się umówiliśmy, że teraz...
Spokojnie, mam diaksowy secik, więc...
Słuchajcie, w poprzednim odcinku troszkę nam zaczął budować domek Kupson i zobaczycie w tym odcinku teraz, co się zmieniło na naszej mapie.
Ja, hmm. Tak chyba nie powinno być. To nie.
Bo jak będę chciał, to możesz sobie dalej kopać cave'a. Możesz sobie dalej rozprzestrzeniać. Dobra, słuchaj. Mogę...
Poczekaj, troszeczkę wydrążę jeszcze. To dla... Mówiłem, że zombiak gdzieś tu jest?
No ale nie na zewnątrz.
No w zasadzie to będziemy mieli Kupsona przygodę.
To być! Ej, teraz ja gram!
Ej, ale nie wchódź tam. Zrobimy se odcinek.
Ale potrzymaj, już trzymaj.
Zrobimy Kupsona przygodę.
<laughs> Teraz Kylo Rena. W poprzednim odcinku to były przygody Kupsona.
Ej, no ale nie wchódź tam, nie wchódź.
Tak!
Chcę ja, ja, nie.
Ale teraz ja gram.
Ale i tak muszę diaksowy secik. Ej, no ale go rozwalisz.
No i o to chodzi. <laughs>
Co?
No jak chcę zabić tego śmierdziela. Ała! Zostaw mnie, gówniaku.
Serio już masz pół życia mniej?
No tylko pół życia.
To już za dużo.
Aaaa! Jezu, nie! Zakrywać to szybko, co ja tu mam. Nie, nie tak się włączało I P.
Ej, nic nie widzę.
Ja tu nie widzę nic.
Ne.
Teraz melona, szybko.
Ej, ktoś koło ciebie jest.
Wiem i widzę tego śmierdziela, czekaj. Już.
Ej, no nie jedz tego melona, jesteś w diaksowym strójku.
Ale ja nie jem tego melona. Nie jem żadnego melona.
Jesteś w diaksowym strójku, nie po...
Jezu, co to było?
<laughs>
Ja lubię się wspinać.
Szkielet, który umie skakać. Nowość.
No właśnie. <laughs> Ale już nie przyjdzie. Zobacz, jak powiększyłem tego cave'a faktycznie. Zobacz, jaki teraz jest fajny.
Ale wiesz, czym to jest gorsze?
Czemu?
Że teraz, nie?
No.
Teraz to jest o tyle gorzej, że straciłeś trochę za dużo drewna.
<laughs> Faktycznie, straciłem o tyle za dużo drewna. <laughs>
Oj, palcem zatknąłem, ale dobra.
Okej, ja stąd chcę otóż... Albo nie, zostanę jeszcze tu troszkę. O.
No mam nadzieję.
Dobra, nie, wyjdę. Chcę pokazać widzom, co się zmieniło.
Ta, oprócz nocy. Oprócz nocy nic się nie zmieniło?
No, troszkę tutaj zbudowaliśmy coś takiego.
No właściwie to ja zbudowałem, ale ja...
No racja, ale serio Kupson za tym stał. O, i o...
Tak, ale ja słabe domki buduję, więc nie ma, nie macie się czego bać. Tak z pięć lat to mi zajmie do końca. Dobra.
Dobra, <laughs> jeszcze jak to zakryć?
Dałem ci dirta, masz w tym.
Gdzie? A tu, w E Q, wiem, wiem.
O trzy dirta. Ekwipunku. No, no dalej! Bierz tego.
Czekaj, chciałem, chciałem spojrzeć, ile się nagrało. Czekaj, czekaj. Okej.
Pilnuję czasu, spokojnie.
Okej, bo może być do, do, do piętnastej.
Do szesnastej. Dobra.
Bo się nie wrzuci na YouTube'a. Okej, więc...
Wiecie, drodzy widzowie, co jest najlepsze, co się pozmieniało?
Co?
Że powybijali... Właściwie ja powybijałem zwierzątka.
No właśnie.
Ale spokojnie, mamy jeszcze ich jajka, więc nie ma się czego bać. Zjedz melona, masz przecież melonów.
Realizacja melonków, mam dużo i schabków i wszystkiego.
sześćdziesiąt cztery melony, sześćdziesiąt cztery melony, dwa staki melonów. Arbuzowy strzał, jak to na początku odcinka mówiliśmy.
Szał.
Mówię. Co ja... Myślisz, że ja jestem jakimś niedołęgą?
No tak, bo powiedzieliśmy melonowy strzał.
Powiedziałem szał.
No to się zdecyduj.
Powiedziałem szał, a nie strzał. Ale właściwie czemu to miałoby nie pasować, melonowy strzał?
Teraz tu sobie posadzę dirta. A tutaj crafting. <laughs>
Serio?
Serio? Drodzy widzowie, powiedzcie, czy mamy zbudować domek z craftingów?
Tak.
Nie, niezbyt.
Ej, nie, słuchaj, słuchaj, ja idę budować domek.
A, a drzwi normalne? Bo drzwi nie wiem, jak zrobić z craftingów.
Nie da się. Ale słuchaj, ja chcę już budować domek. Ja biorę...
Da się. Da się.
Wierzę. <laughs> Już teraz.
No to dobrze, wystarczy, że się zakryjesz
Bo teraz już ci wierzę.
craftingami.
Ile ja tego robię? <laughs>
Ty chyba podykał.
No bo ja chcę zrobić duży domek. Okej, troszkę tego jednak zostawię.
Mm, no to będziesz mógł strzelać z góry.
Ja sobie zbuduję coś dużego. Słyszę pająka.
Tak, na pewno ci będzie sprzyjał i cię pogławczę tak, że, że zginiesz niedługo.
Nie wątpię.
Siódmy level. Tak, ja się narobiłem. Tak, kiedyś doszłem do sto pięćdziesiątego ósmego.
Ja kiedyś tak samo. No gdy się tłukłem z Ender Dragonem i go pokonałem.
Wierzę, bo, bo, bo bardzo dużo tego wszystkiego wypada z niego, nawet jajko.
Właśnie, jajeczko też mam, sam widziałeś, jak budowałem.
Ale ja nie dostałem jajka, jak go pokonałem, co najdziwniejsze.
A! Wiedziałem, że gdzieś jest ten gówniak, wiedziałem, chcesz zostać. Chcesz zawalczyć z postrachem galaktyk.
Przepraszam bardzo, ale masz jeszcze sieć pajęczą, więc się może, znaczy może ci dać pajęczą sieć, a ty możesz się posadzić craftingami po niego.
Zwariowałeś tym craftingiem.
Albo użyć parkura.
<laughs> Z craftingów?
Może być, ale bardziej z płotków jakich, tych normalnych takich.
O.
No właśnie, ja tak chciałem zrobić. Psujesz tylko mi plany pójścia do jaskini, ale właściwie nie zepsułeś tak do końca, bo nie poszłeś.
Aha, aha. Ile to jest?
Pilnuję.
A ile, więc ile jest?
osiem minut pięćdziesiąt pięć sekund.
Ej, a gdzie jest y, łóżeczko i...
Nie wiem, facet, <laughs> mnie nie pytaj. A, zap- a już wiem gdzie.
Ja.
No, w środku tam. W norze. W jaskini tej małej.
Wiem, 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 o czym mówisz. Czekaj, to zrobię sobie. Tutaj sobie zrobię taki mini zameczek.
Ile teraz jest?
Patrzę Kas... Kylo Ren. Przez cały czas.
Dobrze, kup. Są.
Się wymawia to Kubson.
Bo ja jako koleś z galaktyki i to groźny bardzo.
Ta, aż trząsę portkami naprawdę.
Nie komentuj, ale ja na serio to co ja robiłem? No dobra, może parę.